Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Wszyscy śmiali się, gdy biedna dziewczynka obiecała sparaliżowanemu sędziemu, że go uzdrowi, ale nikt nie zauważył, jak w tej samej chwili jego stopa naprawdę drgnęła. Sędzia Mierzejewski siedział nieruchomo na swoim podwyższeniu, właściwie nie na krześle, ale na specjalnie wmontowanym wózku inwalidzkim, który umożliwiał mu dotarcie za sędziowski stół. Od miesięcy nie czuł nóg. Paraliż po wypadku samochodowym odebrał mu nie tylko ruch, ale i część dawnego autorytetu. Zawsze chodził z uniesioną głową, teraz jednak każde spojrzenie z góry musiał wymuszać mechanicznie, sterując elektrycznym podnośnikiem. Jego głos, choć wciąż pewny, brzmiał jakby zza szkła, suchy, kontrolowany, pozbawiony dawnego żaru. Tego dnia prowadził sprawę człowieka, o którym gazety pisały rzezimieszek z nizin społecznych. Na ławie oskarżonych siedział mężczyzna o zmęczonej twarzy, z dłońmi ściśniętymi tak mocno, że aż zbielały. To był Andrzej Rybak, robotnik, który po śmierci żony popadł w długi. Oskarżono go o kradzież generatora z budowy. Prokurator był młody, elegancki i pewny siebie. Na sali panowała atmosfera przesądzonego wyroku. Wtedy drzwi skrzypnęły i do środka wbiegła dziewczynka, nie starsza niż dziesięć lat. Miała za duże buty, wymiętą kurtkę i policzki zaróżowione od zimna. Trzymała w rękach mały bukiecik polnych kwiatów, choć za oknem był listopad. Tato! Zawołała, a strażnik już chciał ją wyprowadzić. Zostawcie, powiedział sędzia cicho, ale ton nie znosił sprzeciwu. Dziewczynka podeszła do stołu sędziowskiego, stając tak blisko, że ledwo sięgała czubkiem głowy do jego biurka. Wszyscy milczeli, a echo jej kroków rozniosło się po sali jak echo obcego świata. Panie sędzio, zaczęła cicho, nieco drżącym głosem. Proszę go nie zamykać. Mój tata nikomu nic złego nie zrobił. Sędzia Mierzejewski westchnął. Ile już razy słyszał podobne słowa. Ojcowie, matki, córki, wszyscy przysięgali na niewinność. Współczucie nie mieściło się w kodeksie. Dziewczynko, prawo to nie magia, powiedział spokojnie, przesuwając dłonią po joysticku wózka, by delikatnie poprawić pozycję. A twój ojciec musi odpowiedzieć za swoje czyny. Na sali ktoś cicho parsknął śmiechem. Prokurator poprawił togę, jakby chciał zakończyć tę farsę. Ale dziewczynka nie drgnęła. Spojrzała na sędziego, prosto, głęboko, bez lęku. A jeśli bym pana uzdrowiła? Zapytała nagle. W sali zapadła cisza tak gęsta, że nawet zegar na ścianie zdawał się przestać tykać. Sędzia uniósł brew, po chwili pozwolił sobie na krótki, ironiczny uśmiech. Uzdrawianie, tak. I jak to zrobisz? Czarami. Nie, odpowiedziała poważnie.
Po prostu, potrafię. Ale tylko jeśli pan uwolni mojego tatę. Ludzie na sali zaczęli się śmiać. Najpierw pojedyncze chichoty, potem głośniejszy śmiech, jakby ktoś wreszcie dał im pozwolenie na kpinę. Strażnik uśmiechnął się z politowaniem. Prokurator spojrzał na sędziego z miną. Proszę, zakończmy to wreszcie. Tylko Mierzejewski nie śmiał się wcale. Patrzył na dziewczynkę długo, z rosnącym niepokojem. Bo gdzieś głęboko, w tamtej cichej sali numer dwanaście, coś w nim drgnęło, coś, czego nie czuł od miesięcy. Niewielki skurcz, jakby w palcach lewej stopy. Po rozprawie sala opustoszała. Dźwięk kół wózka sędziego odbijał się od ścian jak echo samotności. Mierzejewski czuł coś, czego nie potrafił nazwać. Nie był to ból, nie był to też ruch w sensie fizycznym, raczej sygnał. Jakby jego ciało przez sekundę przypomniało sobie, że kiedyś umiało chodzić. Na biurku leżał protokół. Wyrok odroczony. Dalsze postępowanie za tydzień. To on sam to zarządził, choć jeszcze rano planował zamknąć sprawę tego samego dnia. Panie sędzio, czy coś się stało? Spytała protokolantka, pakując dokumenty do teczki. Nie. Po prostu, potrzebuję czasu, odparł krótko. Nie dodał, że wciąż czuje ten dziwny dreszcz w lewej stopie. A może to tylko autosugestia? Nie pierwszy raz ktoś rzucał na niego słowa jak zaklęcia. Winni, niewinni, skruszeni, żałujący. Ale żadnego nie poczuł tak, jak słów tej dziewczynki. W drodze do windy minął strażnika, który śmiał się wcześniej z całej sytuacji. Dzieciak jak z bajki, C O. Rzucił tamten półgłosem. Pewnie córka cwaniaka nauczyła się płakać w odpowiednim momencie. Sędzia nie odpowiedział. Nacisnął przycisk, a metalowe drzwi zamknęły się przed twarzą strażnika z sykiem. Wieczorem wrócił do swojego mieszkania w starej kamienicy przy ulicy Mazowieckiej. Mieszkał sam. Od kiedy żona odeszła po wypadku, wszystko wokół stało się martwe. Meble, obrazy, nawet dźwięk telewizora. Zsunął marynarkę, sięgnął po pilota i włączył wiadomości. Na ekranie pojawiła się migawka z sądu. Widział samego siebie, wózek, togę, martwy wyraz twarzy. I przez krótką chwilę tę małą dziewczynkę z kwiatami w dłoni. Reporterka mówiła o emocjonalnym incydencie podczas procesu złodzieja z Pragi. Wyciszył telewizor. Zamiast tego patrzył na swoje nogi. Na stopy przykryte płędem. Powoli, niepewnie, zsunął materiał. Wbił wzrok w palce lewej stopy i czekał. Przez moment nic. Potem ledwie zauważalne drgnięcie. Tak delikatne, że mógł je sobie tylko wyobrazić. Serce przyspieszyło. Następnego dnia Mierzejewski poprosił sekretariat o nazwiska wszystkich obecnych na sali. Chodzi o tę dziewczynkę, co wbiegła wczoraj, wyjaśnił tonem urzędowym.
Muszę wiedzieć, kim była. Nie ma jej na liście świadków, odparła kobieta z obsługi. Nikt jej nie wpisał. Strażnik twierdzi, że wyszła sama. Wózek zapiszczał, gdy odwrócił się w stronę drzwi. Wysłać zapytanie do opieki społecznej. Rybak ma córkę, może jest w dokumentach. Ale w papierach nie znaleziono nic. Andrzej Rybak, wdowiec, bez stałego adresu, brak danych o dzieciach. To niemożliwe, powiedział Mierzejewski pod nosem. Przecież widziałem ją. Słyszałem. Sekretarka wzruszyła ramionami. Może pan sędzia był zmęczony. Wypadki czasem powodują halucynacje bólu. Mierzejewski nic nie odpowiedział. Zjechał wózkiem do windy i wcisnął parter. W głowie dudniło mu jedno pytanie. Jeśli dziewczynka nie istnieje, to dlaczego czuje palce u stóp? Tego samego wieczoru, tuż po dwudziestej drugiej, ktoś zapukał do jego drzwi. Ciche, niepewne puknięcie, jakby przez drewno stukał deszcz. Otworzył. Na korytarzu stała ta sama dziewczynka. Kurtka jeszcze bardziej zniszczona, włosy przemoczone deszczem. W dłoniach trzymała ten sam bukiet, tylko że teraz zwiędły wszystkie kwiaty. Pan jeszcze nie uwolnił taty, powiedziała spokojnie. A ja już zaczęłam. Zanim zdążył coś odpowiedzieć, położyła mu rękę na kolanie. Wtedy przeszył go prąd, ostry, jakby w jego ciele zapalił się długi, ciepły, błyskawiczny ślad życia. Mierzejewski ocknął się o świcie, spocony i zmęczony, jakby w nocy walczył z własnym ciałem. Wszystko wydawało się snem. Dziewczynka w drzwiach, jej dotyk, ten prąd, który przeszył go od kolan w dół. Ale kiedy spróbował poruszyć palcami, poruszył nimi naprawdę. Nieznacznie, z wysiłkiem, lecz bez wątpienia. Zamarł, wstrzymując oddech. Potem powtórzył ruch. Tym razem drgnęła także prawa stopa. W pokoju zapadła cisza, w której słychać było tylko bicie serca. To niemożliwe, wyszeptał. Zaraz potem przypomniał sobie jej słowa. Pan jeszcze nie uwolnił taty. A ja już zaczęłam. W sądzie nikt nie chciał słuchać o cudach. Kiedy wspomniał protokolantce, że chciałby przyspieszyć sprawę Rybaka, odparła chłodno. Panie sędzio, przecież ten człowiek jest winny. Mamy dowody, zeznania, wszystko. A jeśli to pomyłka? Spytał niespodziewanie. Jeśli ktoś go wrobił? Kobieta spojrzała na niego zaskoczona. Nigdy wcześniej nie słyszała, by sędzia Mierzejewski kwestionował materiał dowodowy po zamkniętym etapie. Ale on nie potrafił pozbyć się tego uczucia, że coś w tej sprawie jest nie tak, jak wygląda. Wieczorem pojechał, tym razem sam, bez pomocy asystenta, na przedmieścia, do adresu, który wyciągnął z policyjnego raportu. Stara kamienica. Obok niej półprzewrócone trzepaki i metalowe drzwi z numerem dwanaście, takim samym, jak numer jego sali. Zapukał. Cisza. Zapukał drugi raz. Drzwi otworzyła sąsiadka w szlafroku. Państwo Rybakowie.
Spytał. Kobieta potrząsnęła głową. Nikogo takiego tu nie ma od lat. Mężczyzna zmarł, a córkę zabrali, no, do domu dziecka, podobno w dwa tysiące szesnastym roku. W dwa tysiące szesnastym roku. Powtórzył sędzia, blady jak ściana. To niemożliwe. Ja ją widziałem, wczoraj. Sąsiadka skrzywiła się lekko. Panie, tu się różne rzeczy dzieją. Niech pan lepiej nie pyta. Wrócił do domu z pustką w środku. Na biurku leżały akta sprawy Rybaka. Kartki były pożółkłe, daty nie zgadzały się z tym, co pamiętał. Sprawa, którą prowadził wczoraj, miała datę sprzed dziewięciu lat. Otworzył jeden z załączników. Na zdjęciu policyjnym twarz Andrzeja Rybaka. Pod spodem krótki dopisek. Zmarł w areszcie w dwa tysiące siedemnastym roku. W następnym pliku raport opieki społecznej. Córka, imię Zofia. Zmarła tego samego roku, w wyniku zapalenia płuc. Sędzia wpatrywał się w te słowa, aż litery zaczęły mu się rozmazywać. Wtedy usłyszał szept, ten sam głos, cichy i stanowczy. Pan już może chodzić. Ale teraz pan wie, dlaczego. Wstał. Powoli, ostrożnie, jak ktoś, kto stawia pierwsze kroki po latach. Wózek inwalidzki stał tuż obok, jak relikt z innego życia. Mierzejewski przesunął dłonią po jego oparciu, a potem odsunął go. Podszedł do okna. Każdy krok był jak uderzenie serca w ziemię. Spojrzał na podwórze, gdzie śnieg padał cicho, a wśród płatków, tuż przy latarni, zobaczył dziewczynkę. Stała w cieniu, trzymając w dłoni świeży bukiet polnych kwiatów, tych samych, które zwiędły w jego mieszkaniu. Kiedy mrugnął, już jej nie było. Został tylko zapach wiatru i nagła, niewytłumaczalna lekkość w nogach. Następnego dnia sędzia pojawił się w sądzie pieszo. Bez wózka, bez tłumaczeń. Wszyscy patrzyli w milczeniu, a on, mijając zdumionego prokuratora, powiedział cicho. Sprawa Rybaka zostaje wznowiona. Potem spojrzał na salę numer dwanaście i uśmiechnął się. Nie dlatego, że znów mógł chodzić, ale dlatego, że wreszcie uwierzył w coś, czego nie da się zapisać w kodeksie.